Anna Setlak. Książka z serii Miś Tami je z nami pod tytułem Miś Tami i ogórkowe wakacje. Czyta Małgorzata Gołota. Nagranie Pique Voice Audiobooki. Za złotymi polami, za srebrnymi rzekami mieszkał sobie Miś Tami. Jak każdego ranka Miś Tami wyszedł przed swój misiowy domek i rozciągnął się mocno, podnosząc łapki do góry. Po chwili złączył je ze sobą i wykonał głęboki skłon wprost do swoich misiowych stóp. Następnie potruchtał wesoło w miejscu, sapiąc przy tym jak ciuchcia. Puf, puf, puf. Po czym ruszył na krótką przebieżkę po okolicy. Pobiegł w prawo i minął domek borsuka Wiesława, który pomachał do niego, pieląc grządki. Po chwili skręcił w lewo i pozdrowił wiewiórki Felcie i Florę, które od rana gromadziły kolejne zapasy świeżych szyszek. Po krótkim truchcie skręcił ponownie w lewo i uśmiechnął się na widok dwóch bobrów, Barnaby i Bazylego, którzy kłócili się zaciekle o wielki pień drzewa, który przed chwilą ścieli swoimi długimi, ostrymi zębami. Barnaba podgryzał go z lewej strony, a Bazyli z prawej. Kiedy pień się przewrócił, zaczęli się spierać o to, kto powinien zabrać go ze sobą do domu. Po kilku minutach Miś Tami wrócił do swojego misiowego domku. Pomimo lekkiej zadyszki czuł się odprężony i pełen energii. Pobiegł do łazienki, umył łapki i zasiadł do wielkiego misiowego śniadania. Dzisiaj na stole w kuchni czekały na niego żółta, jak słoneczko, jajecznica ze szczypiorkiem, tosty z dżemem wiśniowym, a na deser okrągła jak księżyc drożdżówka z jagodami. Nie zwlekając ani chwili, Miś Tami zabrał się do jedzenia. Pyszna żółta jajecznica rozpływała się w jego ustach jak masełko. Zanim miś się obejrzał, talerz był już pusty. Już ją zjadłem? Zdziwił się Miś Tami. Jestem szybki jak żółw na wyścigach ślimaków. Zaśmiał się na głos i sięgnął po tosty z dżemem. Ułożył z nich wysoką wieżę, która wyglądała imponująco, ale była krzywa niczym prawdziwa wieża w Pizie. Misiowi to nie przeszkadzało i w trymiga połknął wszystkie piętra chrupiącej tostowej wieży. Zostały po niej tylko okruszki i jeden mały kleks wiśniowego dżemu. Jednak to nie zaspokoiło głodu misia, który na zakończenie śniadania zawsze przygotowywał sobie małe, słodkie co nieco. I tak sporej wielkości, okrągła drożdżówka z jagodami wylądowała przed misiem. A oto wielki galaktyczny stwór Lord Tamix przybył, aby unicestwić jagodową planetę. Tutaj miś Tami zamyślił się przez chwilę.
Sample complete. Ready to continue?